W końcu widzicie, jak z jego ramion, oczu wystrzeliwują cztery lasery w waszą stronę.
Nie! I zaczynam go gryźć.
Jedna z czerwonych lampek się zapala, jak alarm, jak coś złego. Jeśli teraz się pomylicie, właz zostanie zablokowany i w ten sposób zniknie.
Dobra, najpierw oko. Myślicie, że mogę to normalnie kliknąć? Nie muszę okiem?
No nie wiem. No chyba tak.
Klikam oko.
Dotykasz symbolu oka i tak jak poprzednio podświetla się żarzącym białym światłem.
Czyli nie trzeba było okiem. <laughs> Teraz dłoń.
Tak.
Wciskam dłoń.
Dzieje się dokładnie to samo z symbolem dłoni, też zaczyna się świecić.
Dobra, i teraz ucho.
Ucho.
Kiedy bardzo mocno przyciskasz swoją dłoń do symbolu ucha, światło aż wydobywa się spod twojej dłoni, ucho też się podświetliło.
Wow.
Zauważyliście, że lampka, która świeciła się, która była zgaszona <clears throat> obok tej, która zapaliła się jeszcze chwilę temu, też zaczyna palić się na czerwono, żeby po chwili obie zaczęły mrugać. Gasnąć, zapalać się znowu. Tak kilka razy, aż w końcu widzicie, jak w miejscu, w którym wcześniej był właz, przez który spadł Dirszał, puszcza jakby coś lekko się zapada. Kurz z unoszącej się ziemi unosi się do góry i właz wsuwa się pod ziemię, odsłaniając wam coś w formie zjeżdżalni.
Brawo.
Zjeżdżalnia!
Wskakuję! Od razu!
Od razu się ładujesz i jedziesz. I faktycznie to jest zjeżdżalnia z dość dużym pędem mkniesz ku dołowi.
Ja kolejna.
Ja wskakuję zaraz za nią, łapię ją za kostkę.
A to ja za tobą.
Ale czemu?
Ale wskoczyłaś głową do dołu?
Tak! No
Oczywiście.
Okej, dobra.
mówiłam, że wskakuję tak...
No dobrze, no okej. <laughs>
To ja będę robił ciągłe salta na tej zjeżdżalni.
Nie da się, bo to jest dość wąskie. To jest wielkości dosłownie człowieka, tak żeby akurat w pionie mógł się ślizgać potem.
Aha, no dobra, no niech będzie.
O, to ja lecę tak w pionie!
Będę normalny.
Wow.
Tak, jasne. Lecicie przez paręnaście metrów i ty jako pierwsza, Justin zaraz za tobą, wpadacie do no, dość, można powiedzieć, przedpotopowej bazy. W zasadzie wręcz takiego biura, które nie ma jakby ładnych ścian, to są faktycznie same skały. Na te skały przyklejone są jakieś dokumenty, jakieś mapy, kilka zdjęć, komputery porozstawiane na klekoczących się biurkach.
A na środku przerażony Jens Dirschau patrzy, jak Tiffany zjechała i zaryła po prostu, przejeżdżając przez dobre 2 lub 3 metry jeszcze swoim torsem po tej kamiennej, pokrytej piaskiem podłodze. Ale jak?
Od razu wskakuję na swoje nogi i...
Jak ja się pojawię, to chciałbym rzucić dwoma nożami w jego stopy, żeby nie mógł się ruszyć.
Dobrze, poproszę cię o test potyczki w takim razie.
Jasne.
Nie mam nic powiedzieć nam.
Potyczki to jest 2.
To jest 2. Rzucasz te noże obok jego, obok dosłownie zaraz jego stóp, między jego nogi i trochę obok niego.
Mhm.
On tak patrzy.
Kolejny rzut będzie celny. Uważaj sobie.
Wiesz, jak się dostaliśmy? Tak!
Ja go obchodzę z drugiej strony.
Ale Lasernotaur.
Zniszczony!
Zjedzony.
Nie ma go.
Widzicie, jak on coraz wpada w coraz większe przerażenie. Aż w końcu chwila ciszy, spogląda w dół i potem patrzy na was. Dobrze, ja wam wszystko powiem i wszystko wam opowiem tak teraz naprawdę.
Za późno na to!
I
Chciałabym na niego podejść i po prostu go tak wziąć i przypiąć do ściany, podnosząc go za koszulę.
dobrze, poproszę cię w takim razie o test potyczki.
Super.
A ja podchodzę w tym czasie, trzymając to działo laserowe, laseroraptora i podchodzę do niego z groźną miną, żeby go przekonać.
Mhm. Lasernotaura, nie laseroraptora.
Laserotaura i patrzę mu głęboko w oczy, żeby...
Ale masz okulary założone.
Ale i tak mu patrzę głęboko.
Tak, ale wzrok jest tak świdrujący, że przebija się przez to czarne szkło.
9.
9. Podnosisz go z łatwością, ale tak naprawdę on bardziej mimo wszystko patrzy na świdrujące okulary Justina. Nie, naprawdę, ja teraz wam wszystko powiem. Wszystko zupełnie, bo ja tutaj niczego nie ma, tu jest tylko moje biuro i parę moich prywatnych notatek, niczego tu nie znajdziecie, ale powiem wam, gdzie jechać.
Miałeś swoją szansę.
Mhm.
Tylko mnie puśćcie, bo mam dla was ofertę nie do odrzucenia.
Nie obchodzą nas twoje oferty.
I co, znowu nas wyciuczkasz, tak?
Nie, tym razem nie zaklinam się na swojego martwego żółwia, że tego nie zrobię.
Chciałam dać plaskacza.
Martwego
Dobrze, poproszę cię o test potyczki, oczywiście.
Oczywiście.
Czy w tym czasie mogę rozejrzeć się po tych dokumentach i tak dalej, tak?
Tak, jasne. W takim razie poproszę cię o test uwagi.
17.
17. Stopień trudności na teście uwagi to jest 4. Zadaj mi obrażenia, oczywiście 1d6 poproszę.
1d6.
18.
Ciekawe, czy wybiję mu wszystkie zęby po prostu uderzając go plaskaczem.
Dwa. <laughs>
Dwa zęby.
Tak, jednego zęba mu w zasadzie wybiłaś, uderzając go otwartą ręką, on wypluł sobie trójkę. <laughs> Wylądowała na biurku przy kartce, na którą akurat patrzył Scar. Widzisz tutaj coś dość ciekawego, bo jest to blueprint, schemat Różowej Pantery, a tak naprawdę felgi.
The Speed. Widzisz to?
Niestety widzę. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
Nie no, bardzo ładne.
No ładne, no Pantera jest zawsze ładna.
Możesz to jakoś wytłumaczyć?
Mogę, tylko mnie puść!
Nie puszczaj go! Co to ma być?
Albo to wytłumaczysz tu i teraz, albo stracisz wszystkie zęby.
To jest za długie, żeby tak po prostu tłumaczyć.
To tłumacz!
Dajcie mi stanąć na nogi.
Podnoszę go jeszcze wyżej.
<laughs> I tak macha nóżkami.
A ja jeszcze bliżej przykładam gnata mu pomiędzy oczy.
Tak, tak ma. On jest bardzo niski, więc tak. To wszystko cień czarnego orła.
Kto?
Co?
To jest frakcja, która chce... Oni chcą przejąć władzę nad światem, bo oni planują użyć bomby, która może wysadzić całą planetę. Mają taką moc, która jest większa od meteorytu, który te dinozaury wszystkie powybijał.
Dobra, i czemu im pomagasz?
I
Przecież ty też wybuchniesz.
powiem wam więcej, jeśli zapewnicie mi amnestię.
Kolejny plaskacz.
Proszę cię o te potyczki.
Ty chcesz stawiać warunki?
Wybucham! <laughs>
Yeah!
To będzie 36.
Okej.
36 na potyczkę. Jakimś cudem udaje ci się przebić moje dwa.
No.
<laughs> Więc zadaj mi kolejne obrażenia, proszę.
Zmieniałeś kości, co? Żeby lepiej rzucać.
5. Ile zębów wybijam plaskaczem?
5. W zasadzie nie tyle wybiłaś mu zęby, co on akurat odwrócił się w twoją stronę, żeby zobaczyć nagle nadchodzącą ku jego twarzy dłoń i złamałaś mu nos. Dość obficie, zaczął krwawić z nosa i z ust.
Otwartą ręką.
Tak, ale uderzyłaś go dolną częścią dłoni, więc kość poleciała mu prosto w nos. Widzisz, że on nie jest tylko złamany, on jest lekko wbity do środka. Nie tak, żeby go totalnie odciąć, ale no ten nos nagle ze dość spiczastego stał się całkiem płaski. <laughs> Więc on już teraz...
Stracił przytomność.
Brawo. Brawo.
Próbuję go odciąć trochę lżejszym plaskaczem.
Dobrze, bijesz go kilka razy i on nagle
Długo go trzymasz?
<laughs> Tak, ja go dalej trzymam. Jedną ręką go trzymam i drugą go... Dalej go!
próbuje, słyszycie, że on próbuje coś powiedzieć, ale no nie wychodzi mu za bardzo. Spogląda na waszą trójkę, bo trochę boi się spojrzeć na Tiffany.
I go dalej trzymam.
Ja wam wszystko powiem, tylko
To była twoja amnestia.
ja chcę wam pomóc.
Tak jak ostatnio, tak?
Puszczam go, żeby spadł po prostu na dupę na ziemię.
Bo tak, ja zatrudniłem Sahila, żeby ukradł mapę, bo żeby nie wpadła w niebezpieczne ręce.
No.
I naprawdę ja...
Nie wpadła w niebezpieczne ręce.
Ale ja prawdę mówię, ja
Niebezpieczną rękę masz przed sobą.
wiem.
Jakie niebezpieczne ręce.
Ja nie wiem, ale to wszystko cieni czarnego orła. Zauważacie, jak on znowu zaczyna trochę odlatywać.
Znowu mu daję takie otrzeźwiające.
Okej, za następnym razem zadasz mu obrażenia, więc uważaj.
O.
Ja.
Oni mają swoją bazę daleko stąd i oni tam mają bombę, którą chcą
Konkret, gdzie?
kontrolować.
Miejsce albo ci strzelę z pięści.
No ja podejdę do Tiffany. Napij się wody, odpocznij i spać.
W szafce przy drzwiach. <laughs>
<laughs> Polazł do szafki.
Jestem mineralna też. To jest w tajnej bazie pod wyspą króla Jerzego w Tuamotu w Polinezji Francuskiej.
Powoli, spokojnie.
To zapamiętam, bo byłam zbyt skupiona patrzeniem się w niego.
W bazie na wyspie Tuamotu.
W barze.
Na wyspie króla Jerzego w Tuamotu w Polinezji Francuskiej.
Tak mówię. Mhm.
Kim jest król Jerzy?
No, król Jerzy.
To nie jest zabawne.
Pomogę wam tam dotrzeć w zamian za amnestię i azyl w Ameryce Południowej.
Chcesz amnestię? Mój drogi.
Uśmiecha się i widzicie jego zakrwawione zęby i krew, która trochę intensywniej wyleciała mu z ust, która wcześniej się tam zebrała podczas cucenia go.
<clears throat> Dirszał.
Wiesz, gdzie jest twoja amnestia?
Dobrze.
Tu jest twoja amnestia. Co?
Zabierzesz nas tam i porozmawiamy o tym, co możesz dostać, czego możesz nie dostać.
Ja was tam nie zabiorę, ja wam powiem, jak się tam dostać.
Zabierzesz nas tam.
Nie.
Nie zabiorę, bo to jest samobójstwo!
Chcesz lasero...
Musisz iść z nami. Nie ma innej opcji.
Chcesz tego lasero...
Odmowa to też samobójstwo. Także albo teraz, albo później.
Ale wy nie rozumiecie, jak ja się tam pojawię, to po prostu zginę. Tam nie...
Ale pojawisz się z nami, więc może nie z nami.
Jak się nie pojawisz, to zginiesz tutaj.
No to chyba lepiej, żeby zginął, nie?
Wolę zginąć tutaj, niż jechać tam.
Po co wam skany mojego motoru?
Nie motor, nie obchodzi nas twój motor.
No to co?
Mapa. Chodzi tylko o mapę.
No i co z nią?
Nie zdobyliśmy jej całej, więc musieliśmy wziąć ją w podstawowej wersji.
Czy ja mogę?
Nie. I po co wam mapa?
Więcej wam nie powiem.
Bo?
Wiecie, czego potrzebuję.
Czego potrzebujesz? Czy ty chcesz nam stawiać warunki?
Dobra, czekaj. Tiffany, chodź.
On tak trochę się ogarnął, wycofał, usiadł. Tak.
Tiffany.
Czy tam jest jakieś biurko? Chciałabym uderzyć w to biurko, najlepiej tak, żeby ono pękło w pół po prostu.
Tak, tam jest kilka biurek.
I się zapadło. To przed nim.
Dobrze, poproszę cię o test potyczki i zaraz potem test zastraszania, w zasadzie charyzmy, która pokaże nam, czy udało ci się go wystraszyć. Tylko że ten test charyzmy 16.
Będę chciała wybuchnąć. Jak na razie tutaj mamy 10 na potyczkę.
Mhm.
I
Tak, uderzasz w biurko i ono faktycznie pęka, te rzeczy, które tam stały, jakieś ozdóbki i parę dokumentów po prostu poleciało na podłogę.
teraz uwaga, czy wybuchnę i go zastraszę. Bardzo niemiło z swojej strony.
On jest, woli zginąć niż pojechać do Polinezji. Więc
Niestety nie wybuchłam, poproszę o mój nabój.
to on nie wzruszył się tym. On jest teraz tak zdeterminowany, żeby tam nie jechać, że śmierć już nie jest dla niego problemem.
Wezmę Tiffany na bok. Tiffany.
Wszyscy może się pogrupujmy.
Ja do niego podchodzę i łańcuchem łapię go tak za szyję jeszcze i go przytrzymuję, żeby nigdzie nie uciekł i żeby może jeszcze go przekonać.
Dobrze. Trzecia jedynka pod rząd.
Przytrzymujesz go tym łańcuchem, ale on zaczyna się krztusić i dławić własną krwią.
Zostaw go, Justin.
Zaraz go zabijesz.
To oplątuję mu łańcuch wokół ręki i przypinam do tego krzesła.
To moja rola!
Dobrze, jak najbardziej jesteś w stanie to zrobić bez żadnych protestów, on po prostu ci się daje związać.
No.
Mhm.
Dobra, Justin, kochani, chodźcie.
Co?
Ale tak dalej od niego, nie? Słuchajcie. Możemy mu powiedzieć, żeby miał tą całą amnestię, nie? Wszystko mu tam niby załatwimy, a później...
Przecież nasi koledzy z FBI tak robią. Obiecują przecież im immunitety, amnestię, amnezję.
No niech tam sobie ma co chce, a później
No. Dokładnie.
dorwiemy cwaniaka.
Oczywiście, że tak. Przecież na spokojnie, na luziku.
No. No.
Ja powiem wam, jak gryzłem dupsko tego mechanicznego byka. Ja sobie przemyślałem parę spraw. Może warto się czasem uspokoić. No.
Warto się czasem uspokoić.
Także tym bardziej
My to w ogóle musimy porozmawiać.
no a co robimy?
Lukas. Wróćmy do ważniejszych spraw.
To co ty tam chciałeś?
Ja chcę azylu i amnestii podpisanej przez waszego prezydenta.
Prezydenta.
Tylko on może wydać taką amnestię.
Dobrze.
Da się załatwić.
Nie powiem wam nic, póki nie dostanę papieru.
Tydzień temu byłam z nim na obiedzie.
Nie dostaniesz jej teraz. Musisz nam uwierzyć na słowo. A teraz kontynuujmy. Więcej nie dostaniesz.
Siada prosto i zaczyna się patrzeć przed siebie. Bez słowa. Nie wplątać w żadną sytuację.
Dobra, słuchajcie, nie ma co pieprzyć, bierzemy go i jedziemy tam po prostu.
Okej.
Jak zginie tam, to zginie. Jak nie chce nam teraz powiedzieć i nie chce amnestii, żebyśmy mu załatwili, to trudno.
Ktoś ma adres?
Jego decyzja.
Macie adres? Gdzie mieliśmy jechać?
Tak.
Dobra, to bierzemy cię.
Ja nie polecę do...
Ja go odpinam.
Zwiąż mu ręce, żebyś nie mógł wyrwać mi.
Dobra, przywiązuję go do Tiffany.
Ale tak...
On zaraz umrze, tylko wam powiem. <laughs> Będziecie się nim bawić.
On umarł.
No właśnie.
A.
Kiedy go zaczęliście nim szarpać, sam strzelił sobie w głowę jednym z pistoletów, które miał zamontowane i sterowane umysłem.
Mógł strzelić we mnie.
Mógł wam powiedzieć o wiele więcej.
A.
Tiffany!
Wystrzał po prostu skierowany prosto w jego czaszkę pozbawia go życia. Jak sam powiedział, on woli zginąć niż pojechać do Polinezji.
Mógł nam powiedzieć, by został. Dobra, rzucam go na ziemię.
Ale on to wam mówił wielokrotnie.
Mówił cały czas.
Chcieliśmy go tak przekonać. My go chcieliśmy tak przekonać, żeby coś więcej powiedział.
No, że <laughs> informacje podał jakieś więcej.
Normalnie to działa, no.
Jak nie chce mówić, to leci. Dobra, rzucam nim o ziemię. No i co teraz z nim zrobimy?
Miała być wycieczka, miało być jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę. I co teraz?
Ja bym wziął jego głowę w teczkę.
Czy jest widoczny na nim, na jego głowie jakiś może chip, coś takiego?
Nie, nic z tych rzeczy.
To był jakiś pewnie implant
Nie jesteś w
Dobra.
wewnętrzny.
stanie powiedzieć, co to mogło być.
To skoro już nam nic nie zostało, przeszukajmy to miejsce i... Nie?
Ja i tak bym wziął jego głowę na wszelki wypadek.
Tak.
Możesz sobie zatrzymać rzeczywiście.
Wyciągam nóż, odcinam głowę, wkładam do takiej torebki próżniowej, maszynę do wysysania tego próżniowego i chowam za pazuchę.
Wy tylko widzicie, jak takie wielkie rury wychodzą po prostu spod kamizelki Justina. Wysysa to, pakuje sobie też za kamizelkę całą tę głowę spakowaną próżniowo.
Odwracam się do nich i... No to co robimy?
Ja chyba nie jestem w stanie nic powiedzieć na razie, jak na to patrzę.
Chcieliście go przeszukać, no co jest?
Tak.
Ja idę.
No to proszę, do dzieła.
Ale...
Może się przydać przecież później.
Dla Jerzego.
Szukamy jeszcze w pokoju coś poza tym blueprintem może jeszcze leżało.
Mhm. Na twojej 17 albo 18, nie pamiętam dokładnie.
18, no.
Na 18 bez problemu jeszcze udaje ci się znaleźć mapę, na której jest zaznaczona lokalizacja, jak możesz się już domyślić, bazy Cienia Czarnego Orła.
Mhm. Okej, zachowuję. I szukamy wyjścia.
Ale po co ci ta głowa?
Wyjście jest tak jak w sumie wspomniał wam wcześniej, obok szafki z wodą mineralną są drzwi.
Zobacz.
Najzwyklejsze w świecie drzwi.
Super. Mhm.
To je...
Idziemy.
Tak.
Przechodząc przez nie widzicie też dość starawą, w zasadzie podupadłą windę, która no ewidentnie jest na ostatnim piętrze, na które może dojechać.
Mhm.
Więc jak najbardziej działa, wszystkie lampki tam się w niej palą, więc jeśli chcecie nią pojechać,
Chodźcie, szybko jedziemy.
dojedziecie na powierzchnię.
A jesteście pewni, że nic ciekawego tam w tym biurze nie było więcej? Zabrałaś te blueprinty swojej panterki, żeby nikt jej nie dorwał, tak?
No tak. No tak.
Okej, dobra. Zjedz je.
Przeszukaliście dobrze te ciuchy?
Ja przeszukałem pokój.
Dobrze.
Czy my przyjechaliśmy tam swoim transportem? Bo my przyjechaliśmy tam jakimś tramwajem, tak?
Nie, nie macie stąd żadnego transportu ani z powrotem do Nowego Jorku, ani tym bardziej do Polinezji Francuskiej.
Okej, no to zadzwonilibyśmy chyba do kogoś z FBI po prostu, powiadomić, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i zabierzcie nas do Polinezji Francuskiej.
Dobra, najpierw na powierzchnię i tam będziemy się kontaktować.
No i już jesteście na powierzchni.
Tak.
Winda was bez problemu doprowadziła poza samą jaskinię.
Dobra. Doskonale.
Jeśli wykonacie telefon, w przeciągu dosłownie kilku minut pojawia się samochód, który zawiezie was do biura w Nowym Jorku.
Mhm. Okej.
Może być.
Po drodze pozbyłyśmy się blueprintów.
Okej, super.
Zjadła je.
<laughs> Zjadłaś, okej, te papiery, na których ten schemat był. Jasne. Czarny samochód podjeżdża, opuszcza się szyba i widzicie znaną wam już podstarzałą twarz. Wsiadajcie, proszę. Miło was znowu widzieć.
Władziu?
Ciebie też z Władziu.
O, cześć!
Dzień dobry, panie Władysławie.
Timothy, tak. Tak, proszę wsiadać. Nie mamy za dużo czasu. Zamyka okno.
Jedziemy na wycieczkę.
<laughs>
Bezczelny.
No chodźcie.
Do Nowego Jorku.
No.
Proszę nas zabrać.
Co?
Aj!
A czemu nie do Polinezji?
Jej!
<laughs> I
Bo nie mogę.
zamyka szybę, która oddziela kierowcę od części dla pasażerów.
Mhm.
No i w zupełnej ciszy jedzie aż z Kentucky do Nowego Jorku.
Mhm.
Droga jest długa. Jedziecie no bardzo długo, ponad dzień wam to zajmuje. No ale w końcu docieracie do samego biura.
Mhm.
No, jeśli spaliście w samochodzie, to jak najbardziej, jeśli nie, dojeżdżacie po prostu zmęczeni, ale nie na tyle, żeby to jakoś na was wpływało. W końcu nie oszukujmy się, jesteście The Explosives, więc wytrzymanie bez snu kilka dni nie jest żadnym problemem dla nikogo z was.
Ja spałem.
Oczywiście. <laughs> W biurze, zanim jeszcze weszliście, podbiega do was jeden z agentów. The Explosives. Dobrze, że już jesteście. I chodźcie ze mną.
Gdzie jest informatyk? Ten, który miał do nas zadzwonić i nie zadzwonił.
Nie wiem, mało mnie to prawdę mówiąc obchodzi, chodźcie ze mną, są ważniejsze sprawy.
Później się nim zajmiemy.
Dobra.
Dopadnę go.
No chodźcie.
Jak Lirszowa.
Wchodzicie, widzicie, że ten agent jest bardzo zestresowany, prowadzi was do windy. No, wchodzicie za nim, myślę. Czy ktoś z was chce gdzieś skręcić, czy nie.
Mhm.
Ja idę za nim.
Po informatykę?
Nie, później.
I podjeżdżacie w miejsce, gdzie na piętro, na którym biuro swoje ma nie kto inny jak John Mitford.
Mhm.
O, szef wszystkich szefów.
Jednak widzicie czarno-żółtą taśmę przy otwartych drzwiach do jego biura.
O.
Już wam wszystko mówię.
Co?
Chyba nie musisz mówić.
Coś się stało i kiedy przyszliśmy dziś rano, Mitforda nie było. Całego biuro jest totalnie zdezelowane.
O.
Ale jedna rzecz jest niepokojąca. Co najmniej niepokojąca. Czy wchodzicie do biura?
Tak.
Tak.
Idziecie i pierwsze, co się pokazuje waszym oczom, to jest coś, co odwraca uwagę od całego bałaganu, który teraz panuje w biurze Meatwarda. Na ścianie za jego biurkiem, a w zasadzie w miejscu, gdzie stało jego biurko, jest wypalony na ścianie czarny symbol orła.
To o nich mówił Dirszał.
Mhm.